Cześć! Masz wesele lub imprezę i szukasz oryginalnej atrakcji, która zaskoczy Twoich gości w taki sposób? Trafiłeś idealnie. Ja nazywam się Przemysław Wilk i jestem zawodowym iluzjonistą, który będzie odpowiedzią na wszystkie Twoje pytania.
Czasami nie w tą stronę. Okej, może jeszcze raz.
W mojej ofercie znajdziesz specjalne show sceniczne, które zaangażuje całą publikę i zapewni niesamowitą rozrywkę. Kolejnym etapem jest close-up, czyli czarowanie z bliska, gdzie przechadzam się po stolikach i czaruję Twoich gości indywidualnie. Dla kogo skierowana jest ta atrakcja? Starsi, młodsi? To bez znaczenia, bo każdy znajdzie coś dla siebie. Więc nie czekaj i skontaktuj się ze mną już dziś. Do zobaczenia na Twojej imprezie.